Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Sobota w oktawie wielkanocnej, a ja Cię zapraszam tradycyjnie na kolejny odcinek S O S. Dzisiaj czwarty dzień tej sceny, która nam towarzyszy, uzdrowienia chromego przez Piotra i Jana i tym wszystkim okolicznościom, które potem wydarzyły się po uzdrowieniu, wszelkim dyskusjom, sprzeciwom, próbie, której zostali poddani apostołowie. Też to, co my robimy w Kościele, potrzebują weryfikacji właśnie przez próbę. Zaufanie Panu Bogu skutkuje tym, że ludzie, którzy patrzą na Piotra, na Jana, są poruszeni tym wydarzeniem i koniec końców się nawracają w bardzo dużej liczbie osób. Ostatnią sceną tego wydarzenia jest taka bezsilność Sanhedrynu, bezsilność uczonych w piśmie, którzy już nie wiedzą, co zrobić. Ale to, co jest piękne w tej scenie, to takie dwa zdania, które tak dla mnie są bliskie w tym fragmencie. To pierwsze to stwierdzenie, że rozpoznano w nich uczniów Jezusa. I też tak patrzę na siebie przez ten okres Wielkiej Nocy, przez ten okres Wielkiego Postu, przygotowania, to wszystko, co powinno dokonać się we mnie, w moim sercu. I pytam się, czy ludzie patrząc na mnie, potrafią chociaż trochę rozpoznać we mnie ucznia Jezusa. Bo to jest chrześcijaństwo, Christianoi, Chrystusowi. Po czym świat powinien poznać Chrystusa? No po spotkaniu z nami. Nawet nie przez nauki, nie przez nauczanie, ale przez to, kiedy ludzie patrzą na nas, jak my się zachowujemy, jakimi jesteśmy przy różnych sytuacjach, wydarzeniach, nie tylko na ambonie, ale w życiu codziennym. I to jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne naprawdę. I pewnie, bracie, siostro, doskonale sobie o tym zdajesz sprawę. Ja sobie bardzo mocno zdaję z tego sprawę. Jak bardzo jeszcze potrzebuję nawrócenia, jak bardzo potrzebuję przede wszystkim tej łaski Pana Boga, takiego prześwietlenia przez łaskę Pana Boga, przez Jego zmartwychwstanie, żeby ludzie patrząc na mnie rozpoznali we mnie ucznia Jezusa. Tak, to jest ten, który jest chrześcijaninem. Drugie to jest to, co mówi Piotr, kiedy pyta się, kiedy mówi, kogo mamy bardziej słuchać, bo oczywiście zostaje im zabronione to, to działanie, to funkcjonowanie, ta ewangelizacja. Mamy bardziej słuchać Boga czy ludzi? To jest pytanie ciągle do nas, kogo bardziej słuchać? Co ludzie pomyślą, co ludzie powiedzą o mnie? Czy może co Pan Bóg o mnie pomyśli? Pan Bóg nigdy o mnie źle nie pomyśli. To już jest taki sukces.
Ale czy we mnie jest, kiedy dokonuję decyzji, jakichś wyborów, jak się zachowuję, czy we mnie jest to takie myślenie wyboru Pana Boga? Nie. Co z tego ludzi, czy ludzie mnie pochwalą, czy mnie docenią w tym, co mówię, w tym, co robię. Ale czy w tym wszystkim myślę o Panu Bogu? Żeby właśnie tak słuchać Pana Boga, tak iść za Nim, żeby być rozpoznawalnym w świecie. I Ewangelia o świadectwach spotkania z Jezusem po zmartwychwstaniu. I ta końcówka znowu niesamowicie ujmująca, kiedy Jezus przed wniebowstąpieniem spotyka się z uczniami i co? Chwali ich, mówi super, zachowaliście się genialnie w największej próbie, kiedy zostałem zdradzony, kiedy przeżywałem mękę, śmierć. Nie, Pan Jezus i potem przez te czterdzieści dni w ogóle ekstra super. Jesteście przygotowani, tak, jesteście tacy Boży Marines, Boży komandosi. Tak, nie zawiodłem się na was. Nie, kiedy Pan Jezus spotyka się z nimi, robi takie podsumowanie, rezime tego wszystkich trzech lat. I co im mówi? No, wypomina im niewiarę i upór. Trudne zdanie. I co Pan Jezus mówi? No to dobra, to muszę sobie znaleźć dwunastu apostołów, znowu ich przygotować, no bo wy, panowie, zawiedliście, przegraliście, nie zdaliście egzaminu. Czy tak mówi Pan Jezus? Nie. Pan Jezus, kiedy wypomina im niewiarę i ich upór. Kiedy Pan Jezus widzi moją niewiarę i mój upór, to co mówi? Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Bo Pan Jezus doskonale wie, że wiara mnoży się przez dzielenie. Że wiara wzrasta wtedy, kiedy zaczynam się nią dzielić, doświadczeniem swojej słabości. Pan Jezus mówi, mówcie o tym, jacy byliście, czego doświadczaliście. To też jakby pokazuje prawdziwość Ewangelii, chrześcijaństwa. Że tutaj nie ma jakiejś takiej lukrowanej historii, właśnie takich supermenów, to nie ma amerykańskiej historii jakiejś filmowej, takiej filmu akcji, ale Pan Jezus mówi, no, gdybyśmy tak byli szczerzy, a chcę być z wami szczery, bo Pan Bóg zawsze chce być szczery z nami. Bóg kocha prawdę. Bóg jest miłośnikiem prawdy. To wszystko dokonuje się w wolności, w miłości. Mówi, panowie, było bardzo słabo, ale idźcie na cały świat i mówcie o tym doświadczeniu, o tym, kogo w życiu spotkaliście. Mówcie o Jezusie, nie mówcie o swojej sile. I Kościół nie jest silny swoją bezgrzesznością, swoją idealnością. Kościół nie jest silny ludźmi, ale Kościół silny Jezusem. Potrzebujemy Jezusa. Potrzebujemy iść na cały świat, bo świat dzisiaj potrzebuje nie dobrych rad, dobrych wujków, ale jak w swojej bezsilności, w swojej słabości spotkać Jezusa i odkryć największy skarb, największe bogactwo, największą siłę swojego życia. Bo tylko w Jezusie, w Jego imieniu jest zbawienie, jest szczęście.
Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, życzę wam dobrej soboty.